Dzień dobry Państwu, mówi Olivier Beau z Instytutu OrdoIuris. Dzisiaj moim gościem jest pani minister Marlena Maląg i będziemy rozmawiać zdalnie, ponieważ pani minister jest teraz europosłem i jest w Brukseli. Będziemy mówić o pornografii, a ściślej mówiąc o dostępie dzieci do pornografii, dzieci i młodzieży, ponieważ jak wiemy z badań NASK i nie tylko, dostęp ten jest szeroki i wiemy też, że jest nieograniczony, jest to wielki problem, a w tej chwili trwa zbiórka podpisów pod inicjatywą obywatelską. Można znaleźć kartki do zbiórki podpisów i wszystkie szczegóły na stronie stopnarkotykowipornografii.pl. A więc witam pani minister.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dziękuję pani, że zgodziła się pani odpowiedzieć na parę pytań dotyczących tego zagadnienia. No zwykle, jak zauważamy, politycy nie tylko w Polsce, ale w innych krajach też nie bardzo chcą się zajmować tym problemem. Od wielu lat jest takie poczucie niemocy. No teraz mamy w Polsce inicjatywę obywatelską, żeby właśnie była obowiązkowa weryfikacja wieku na stronach z pornografią, taka prawdziwa weryfikacja wieku, taką jak wprowadzają inne kraje typu Francja, Wielka Brytania, Włochy, wiele Stanów Amerykańskich, też Australia. Co pani minister sądzi o tej obecnej inicjatywie obywatelskiej i czy myśli pani minister, że no, może się udać?
Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że możemy dzisiaj porozmawiać. Zresztą powiem tak, temat jest istotny, bardzo ważny i nie powiedziałabym, że on jest jakby tematem, który jest wiecznie odkładany, dlatego że dobro rodzin, dobro tego, co dla nas jest najcenniejsze, a więc naszych dzieci, jest dla nas bardzo ważne. Ja mogę się wypowiadać jako, oczywiście, że byłem minister odpowiadający za rodzinę, za pracę, za politykę społeczną, ale także przede wszystkim jako mama dwóch już dorosłych córek, pięciorga wnucząt i znam treść tych raportów, dlatego też wszystkie działania, które tak trochę historycznie spojrzę, które podejmowaliśmy jako Ministerstwo Rodziny, kładły akcent na to, żeby ta polityka rodzinna była skutecznie, konsekwentnie, długofalowo realizowana. I także niwelowanie zagrożeń, które płyną dla naszych dzieci, tak jak powiedziałam, do tego, co dla nas wszystkich jest najcenniejsze, które jest tym największym skarbem.
Tak jak wcześniej już rozmawialiśmy, jako Ministerstwo Rodziny razem z Ministerstwem Cyfryzacji, bo zespół pracował na początku w Ministerstwie Rodziny pod kierunkiem pani pełnomocnik rządu do spraw polityki demograficznej, pani minister Barbary Sochy. I przy współpracy Ministerstwa Cyfryzacji, potem Ministerstwo Cyfryzacji jakby przejęło tą rolę przygotowania ostatecznego w uzgodnieniu z nami projektu ustawy, wyszliśmy z projektem ustawy o ochronie małoletnich przed dostępem do treści nieodpowiednich w internecie. Przygotowania na pewno historycznie patrząc jednak trwały długo. Było to związane z tym, że chcieliśmy wypracować jak najlepsze rozwiązania, a także zawrzeć pewien konsensus. To już tutaj warto byłoby też porozmawiać z panem ministrem Januszem Cieszyńskim, bo on tą stroną jakby techniczną i związaną z internetem się zajmował. Ostateczny projekt summa summarum został przygotowany, został wniesiony do Sejmu i pierwsze czytanie tego projektu odbyło się. Część posłów wnioskowała, oczywiście ówczesnej opozycji, żeby ten projekt odrzucić w pierwszym czytaniu. Notabene nie został odrzucony, jakby poszedł do pracy komisji, do spraw cyfryzacji. Jednakże tam został złożony przez jednego z posłów wniosek o wysłuchanie publiczne. Wysłuchanie publiczne, które zostało wyznaczone na, z tego co pamiętam, na połowę września 2023 roku, które notabene już potem do tego wysłuchania publicznego nie doszło. Natomiast powiem tak, temat związany z bezpieczeństwem naszych dzieci jest priorytetowy. Dlatego ja z głębi serca popieram Państwa inicjatywę. W moim biurze poselskim, europoselskim w Ostrowie Wielkopolskim są zbierane podpisy. Chcemy jak najbardziej zmobilizować środowiska działające na rzecz rodzin, ale także wszystkich, których dobro dzieci leży na sercu, aby ten projekt ustawy obywatelskiej trafił do Sejmu. No a potem to już warto też oczywiście rozmawiać dalej ten temat pilotować, aby trafił też pod obrady Sejmu, bo wiemy, że jest określona ścieżka legislacyjna, że musi być czytanie tego projektu, ale to nie oznacza, że już jest pełen bieg i projekt w ciągu powiedzmy tam pół roku zostanie przyjęty, tak? To już jest odrębny.
No właśnie, Bo tu wiemy, no nie udało się wcześniej, też były wybory, więc to przerwało też tą ścieżkę legislacyjną i nie udało się przyjąć w poprzednim Sejmie. Mówi pani minister o pewnej opozycji ze strony określonych posłów opozycji. Wydaje nam się po reakcjach, które otrzymaliśmy, że tu jest szansa na takie szerokie poparcie. Chciałbym zapytać po pierwsze, czy pani zdaniem w obecnej opozycji, czyli w szeregach PiS-u, no Konfederacji też, ale pani może bardziej nam mówić o tym, co jest w Prawie i Sprawiedliwości, czy możemy liczyć na poparcie, jeżeli ten projekt dojdzie pod obrady Sejmu i czy nie wydaje się pani, że też jest szansa na szersze poparcie również ze strony koalicji rządzącej?
Dobro dzieci powinno być ponad podziałami politycznymi i projekt oczywiście w trakcie prac sejmowych czy komisji sejmowych pewnie mogą być zgłaszane jakieś poprawki zarówno przez dzisiejszą ekipę rządzącą, jak i opozycję po przeanalizowaniu, ale uważam, że tutaj ponad podziałami politycznymi powinniśmy działać dla dobra wspólnego, dla dobra naszych dzieci. Wiemy, jakie spustoszenie treści pornograficzne mają dla rozwoju osobowościowego, emocjonalnego, społecznego dzieci. Dane, które zresztą raporty, które Pan dzisiaj był uprzejmy przytoczyć, pokazują, że coraz młodsze dzieci mają dostęp do tych treści niepożądanych, które mają świadomie lub nieświadomie tak naprawdę wejście na te strony. Działa jak pewien narkotyk. To, co Państwo trafnie określiliście w tytule projektu ustawy. Dlatego też ja będę prosiła, będę apelowała do moich koleżanek i kolegów, choć myślę, że tutaj nie trzeba specjalnie przekonywać, że taki projekt powinien być poparty. Oczywiście, jeżeli są rzeczy, które należy jeszcze udoskonalić, to jak najbardziej pewnie wszystkie strony są otwarte, żeby spotkać się w połowie drogi i ten projekt przeprocedować w Sejmie. Z tego, co czytałam, Ministerstwo Cyfryzacji też niby zakłada, że taki projekt zostanie przygotowany, natomiast cieszę się, że jest to projekt obywatelski, bo takie inicjatywy, które wychodzą przede wszystkim od społeczeństwa, od obywateli, są bardzo cenne i to powinniśmy szanować.
Poza tym widzimy chyba, że jest pewien lobbying ze strony pewnych tam określonych interesów, skoro były zgłaszane jakieś zastrzeżenia do poprzedniego projektu, kiedy rządziła dzisiejsza opozycja, więc czy to nie jest tak, że taki projekt obywatelski to jest też pewien nacisk społeczny na rządzących i na polityków wszystkich opcji, żeby się danym problemem zająć, prawda?
No zapewne ta inicjatywa oddolna, obywatelska na pewno wymusza pewne działania i określenie się, bo my możemy obiecywać, politycy mogą sobie obiecywać, że tak, to zrealizują. Tutaj Państwo mówicie, sprawdzam, dajemy Wam gotowy projekt, zbieramy podpisy, mobilizujemy się i jak Państwo się zachowacie. Na pewno przecież zapewne Pan też śledził, że dla poprzedniego rządu, dla Pana premiera Mateusza Morawieckiego ten temat był bardzo ważny, były też spotkania z różnymi organizacjami pozarządowymi, które angażowały się w przygotowanie tej ustawy. I liczę tutaj, że wszyscy, tak jak powiedziałam, ponad podziałami politycznymi, wspierając obywatelski projekt, uda nam się jak najwcześniej przeprocedować i rzeczywiście wprowadzić w życie. Oczywiście nie jest to wcale też takie łatwe, ale wyzwania są przed nami i wyzwania powinniśmy dla dobra naszych dzieci zrealizować.
Zostało nam właściwie do połowy grudnia na zbieranie tych 100 tysięcy podpisów. Podpisy napływają, jest ich jeszcze za mało. Mamy sygnały, że są zbierane w całej Polsce, ale warto jednak mobilizować ludzi, bo może się też również nie udać, jeżeli ludzie nie będą się podpisać. Już apelowała Pani publicznie na swoim koncie w mediach społecznościowych do swoich wyborców, ogólnie do Polaków, żeby wspierać tą inicjatywę. Można ją wspierać podpisując się, jeżeli ktoś styka się ze zbiórką, ale można też wejść na stronę stopnarkotykowipornografii.pl i tam jest dostępna kartka do zbiórki podpisów. Można sam podpisywać, można też zebrać w najbliższej rodzinie, wśród przyjaciół parę podpisów, wysłać na adres, który jest podany na kartce. Czy zechciałaby pani minister na tej ostatniej prostej z tej zbiórki podpisów jeszcze raz może zaapelować do Polaków, żeby do dorosłych Polaków, do wszystkich tych, którzy mają prawo wyborcze w Polsce, którzy mogą podpisać się pod taką inicjatywą obywatelską, żeby to zrobili właśnie.
Oczywiście, szanowni Państwo, wszyscy słuchacze, widzowie, tak jak powiedziałam, z głębi serca, jako przede wszystkim mama, babcia, jeszcze babcia nieletnich jeszcze dzieci, ale przecież mając dobro polskich rodzin, mając na sercu wszystkie nasze dzieci, chciałabym zaapelować do Państwa, abyśmy jeszcze na tej ostatniej prostej, zostało już niewiele czasu, poprosili swoich bliskich, swoich znajomych, sąsiadów o podpisanie tej bardzo cennej inicjatywy, wejście na stronę Stop Narkotykowi Pornografii, bo to jest cenna inicjatywa, która zabezpieczy nasze dzieci, pozwoli, aby nasze dzieci mogły Pięknie się rozwijać, korzystać jak najbardziej z wartości życia i nie być uzależniony od tego, co wprowadza i jest dla nich niebezpieczne. Jest dla nich niebezpieczne zarówno dla ich życia emocjonalnego, społecznego. Dlatego, szanowni państwo, zachęcam, jeszcze raz poprośmy wszystkich swoich znajomych o podpisanie jakże cennej inicjatywy Stop Narkomanii Pornografii.
Bardzo, bardzo Pani dziękuję. Więc ja też zachęcam, żeby wejść na stronę stopnarkotykowipornografii.pl.
Dziękuję bardzo.
Tam jest dostępny projekt ustawy, można poczytać, można też pobrać tą kartkę do zbiórki podpisów. Pani minister Marlena Maląg, która w poprzednim rządzie była ministrem rodziny i polityki społecznej.
Dziękuję bardzo.
Także dziękuję i no, mamy nadzieję, że się uda, może się udać.
Dziękuję pięknie. Musi się udać, musi się udać.
Musi się udać.
Dokładnie.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.